Pierwsze miejsce O S P Boleszkowice z wynikiem pięćdziesiąt osiem dwadzieścia dziewięć. Drugie miejsce O S P Gudzisz z wynikiem sześćdziesiąt cztery trzynaście. Trzecie miejsce O S P Namyślin z wynikiem sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt osiem. Czwarte miejsce O S P Chwarszczany z wynikiem sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt osiem. Konkurencja ćwiczenie bojowe. Pierwsze miejsce O S P Boleszkowice z wynikiem czterdzieści jeden czterdzieści cztery. Drugie miejsce O S P Chwarszczany z wynikiem pięćdziesiąt trzy siedemnaście. Trzecie miejsce O S P Gudzisz z wynikiem sto szesnaście trzydzieści siedem. Czwarte miejsce O S P Namyślin sto siedemnaście pięćdziesiąt siedem. Klasyfikacja generalna z gminy Boleszkowice przedstawia się następująco. Od tyłu. Czwarte miejsce O S P Namyślin z wynikiem sto osiemdziesiąt dwa trzynaście. Trzecie miejsce O S P Gudzisz z wynikiem sto osiemdziesiąt pięćdziesiąt dwa. Drugie miejsce O S P Chwarszczany z wynikiem sto dziewiętnaście osiemdziesiąt pięć. I pierwsze miejsce O S P Boleszkowice z wynikiem dziewięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt trzy. Podczas zawodów do komisji sędziowskiej nie wpłynął żaden protest. W czasie zawodów nikt nie uległ wypadkom oraz kontuzjom. Jednocześnie stwierdzam, że zawody zorganizowane były zgodnie z regulaminem. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo dla sędziego głównego. Teraz proszę o wystąpienie trzech.